Yo, siemanko, z tej strony Oliver, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, tak, dostałem dużo subskrypcji, że musiałem nagrać ten odcinek. Pierwszy odcinek fabularny z Red Dead Redemption. Słuchajcie, dzisiaj pokazuję swoją twarz. Pierwszy raz, słuchajcie, pokazuję, ale to dopiero na koniec odcinka. Pokażę swoją twarz, słuchajcie, czekajcie, czekajcie i oglądajcie do końca. Słuchajcie, bo będzie się działo. Dzisiaj sobie gramy w Red Dead Redemption i poczekajcie, bo źle kamerę ustawiam. Dobrze? Czekaj. Napiszcie w komentarzach, czy dobrze jest kamera ustawiona, bo tak średnio widzę. Czy jest dobrze, czy jest źle? Ja tu włączam już tryb fabularny, po prostu słuchajcie, nie gram od nowa i to jest problem, nie gram od nowa i słuchajcie, spróbuję coś załatwić, żeby grać od nowa. Ale to jest bez sensu, słuchajcie, grać od nowa. Wiem, żebyście chcieli zobaczyć, jak to było od nowa, ale przejdziemy tryb fabularny cały ten i potem przejdziemy tamte misje poboczne. Słuchajcie, te misje fabularne, a potem te poboczne, słuchajcie, i zrobię nowe konto może i będę miał dwa. I słuchajcie, na tym drugim będę robił inne. O, kamerka jest dobrze, tak mi się wydaje, słuchajcie, to wypiszecie w komentarzu, czy jest dobrze, czy nie. A my zaczynamy i jak mówiłem, pokazuję swoją twarz. Kurde, źle mam tą kamerkę. Poczekajcie chwilę, widzowie. Dobra. Spróbuję tak zrobić, żeby było dobrze, bo słuchajcie, nie chcę, żeby było w komentarzach, że źle mam ustawioną kamerę. Po prostu wbiliście 15 subskrypcji w jakieś 2 dni. 5 subskrypcji w 2 dni, słuchajcie. Ja jestem przeszczęśliwi. Zaraz się włączy, bo oczywiście to się trochę długo włącza oczywiście, ale o, fajna gierka, nie mówię, że nie. O, fajnie się gra. Artur, coś ty zrobił. O, on był pijany w ostatnim tym. Czekajcie chwilkę. Ja tu mogę pistolet wyjąć, słuchajcie, to jest fajna gra. Tu jesteś ogólnie kowbojem, jesteście kowbojem i w ogóle to jest mój koń, na którym mogę jedynie jechać, bo tu nie ma takich rzeczy jak na przykład Wejdę na konia i słuchajcie, Jezus. Co ja zrobiłem? Dobra, słuchajcie. Jedziemy do tej misji jednej takiej. Ta mi się podoba misja. Ona się nazywa Thomas Dudley. I jedziemy tam. Zaznaczam już. O, to ogólnie stworzył Rockstar Games, którego naprawdę pozdrawiam, bo piękne gry robi. Powiedzcie od 1 do 10, jaka jest ta jedna ładna gra. Ta gra mi się tak podoba bardzo. Słuchajcie, ja błądzę tutaj, ale jest taka gra fajna, że to jest po prostu coś... Możemy pojechać na polowanie, ale to w kolejnym odcinku, słuchajcie, bo w tym już nie zdążymy, bo w tym robimy 3 misje fabularne chyba. 3, jak zdążę. Może być 3 albo 4, wiecie? Zrobię tak. Słuchajcie, mi się wydaje, że to powinno wam się podobać ta gra. Ale no zobaczymy, jak wam się spodoba. Jak będzie tutaj dziś, subskrybujcie, pamiętajcie. Artur, co psuje ci się ta. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkujcie. I słuchajcie, jakieś... Teraz będzie niech dwie łapki kolejne i będzie kolejny odcinek. Potem kolejne dwie łapki. Tak. Słuchajcie, wiecie? Tak, niech będzie tak, że po dwie łapki. Jeszcze raz sobie przywiążę konia. Przywiążę tego głupiego konia. Artur, dawaj szybko. Ogólnie nasza postać się nazywa Artur, bo nie mówiłem, że nasza postać się nazywa Artur. Muszę sobie coś zjeść, słuchajcie. Bo tu się też je. Nie da się tego zjeść. Zjem se chlebek, kostka, aha, kostka cukru. No dobra. Co ja robię? LTE, LTE.
Mr. Thomas Downs?
Ja idę do tego gościa.
I'm afraid your trip here has been in vain.
Oh, come here, you
Please, sir.
Really? Serve me, would you?
Please, I have a family, sir. Please.
I don't care about your family. Why did it have to come to this, huh?
Believe me, sir, I didn't want this
A słuchajcie, ja się nie odzywam, słuchajcie, ja wiem, ale dawno nie oglądałem, nie nagrywałem odcinków, słuchajcie, chyba go pobijemy.
Mr. Strauss seems so understanding.
Nie wiem, może go pobić? Zagrożę mu.
Running out on debts.
I'm not running
You are a sneaky little bastard. I got you now.
Please, please, show some compassion. Please.
If you'd been good, this wouldn't be happening. You borrowed money from my business. Cash Strauss. You owe him money. He wants it back. What's not to understand? Where's our money?
I don't have it.
We pay
Słuchajcie, ciekawe jak to się potoczy. Nie wiem, jak ta misja się zakończy, bo jeszcze nie robiłem tych misji, jak mówię. Pierwszy raz robię tą misję. Nie wiem, dla mnie ta grafika jest ładna.
Said what you looking at, woman.
My husband isn't well.
Like I said, we ain't nobody's idea of charity. Get us some.
Słuchajcie, odcinek będzie dzisiaj długi. Pominę tą, albo nie będę pominał cutscenki. Cutscenka jest ładna. Nie wiem, czy dobrze widać na kamerze, co on tam, czy, że on tam jedzie tym koniem, bo ja mam duży ten. Ale ładnie, co? Jak w prawdziwym życiu. O, i teraz ja tu prowadzę konikiem. Muszę jechać do wioski. Tak, to jest moja wioska, czyli mój domek. Tu są moje domki, koledzy Artura i na tym się chyba zakończy misja, tak mi się wydaje. Na tym się zakończy misja.
Czy ja muszę iść dalej gdzieś? Oj, chyba muszę iść dalej, co? Gdzie ja muszę iść? A. To jest ten gościu? No, to jest ten gościu.
Ah, how did you get on? Not so good. He's almost dead. They seem more or less destitute. You were a fool for letting him run away.
Say, people who are desperate don't seem so interested in my propositions.
Of course.
I będzie chyba skończona misja, tak? Tak. Lecimy do kolejnej misji, bo chcę tak szybko zrobić tę misję, żeby... Tutaj jest jakaś amunicja. List, tu jest list. Pójdziemy do tego listu. Nie wiem, o co oznacza ten list, ale pójdziemy do tego listu. Rąb drewno tam pisało. Jest jakiś list w ogóle. Mam go przeczytać?
Dear Arthur, I've written this letter 100 times or more, and I can never get it right. It's me. You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke, when I was going off to get married, that we would not speak again.
Słuchajcie.
I know I said a lot of things, and I meant them, I suppose, at the time. But I'm not so proud as to not speak to people who care for me, or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck, and, well, it's a long story, and
Słuchajcie, lecimy do kolejnego. Słuchajcie, do kolejnej jakiejś misji, nie wiem. Nie ma żadnej misji tu. Gdzieś tu. O, tu jest my jakieś, my L. To tutaj polecimy. Tylko że długo będziemy jechać, więc słuchajcie, możemy tam trochę dłużej jechać, więc może być odcinek taki krótszy, ale spróbuję robić drugie odcinki, słuchajcie. Spróbuję tak robić. Jak mi się udadzą odcinki, to dobrze.
Ten koń się tak męczy, więc też męczy, więc nie będę go jakoś tam szybko jechał nim. Bo on się szybko męczy, ten koń. Naprawdę. To jest młodziutki koń. Kupiłem sobie młodziutkiego konia, bo młody bardziej daje radę. A tu piesek, widzicie jak te owce przenosi na drugą stronę. No co? Jaki deb? Ała! Zabił mnie! Jaki śmieć! Przepraszam, przepraszam, słuchajcie. Ale jaki śmieć! Widzieliście wy to? Jaki śmieć? Zastrzelił mnie, no to jest jakieś nienormalne. No nie, znowu tu się rodzę! Dlaczego? Byście mnie widzieli, jak ja się wkurzam. Jezus, jaki debile. Teraz jak znajdę jakiegoś człowieka, od razu będę do niego walił. Od razu. Bo już mnie wkurzają. Ci ballasi debilni. Tylko tu nie, bo to jest chłopak, ale on na razie. Słuchajcie, ja sobie tak idę. <clears throat> A ten, tu jest posterunek policji. To jest takie miasto Valentina, ja wam opowiem później coś więcej o nim. Ja sobie tutaj jadę. Idziemy do tej misji, do której mieliśmy wjechać. Kto kiedyś kochał prawdziwe życie?
Sorry, I didn't mean to disturb you.
Is Mrs. Linton in?
I'll go see.
Słuchajcie.
Hello, Arthur.
Mary?
I heard even your friends was around.
Słuchajcie, oglądajcie ten filmik do końca. Słuchajcie, na końcu
Sorry to hear that.
swoją twarz pokażę, jak już wiecie.
Happened a while ago.
Tak, myślę, że 20 minut ten odcinek będzie trwał, albo 25, coś w tym stylu. Bo ja wychodzę na dwór, słuchajcie.
You hear the main
Moi widzowie, którzy mnie będą niedługo wspierać,
Needs, have you?
Nothing, Arthur.
może niektórzy będą chcieli mnie wspierać, będą chcieli jakieś donaty na live'ie dawać, to dla tych będzie tak jak robią niektórzy youtuberzy, że będzie Discord, na którym tylko oni będą mogli,
Help.
You want me to help?
tylko oni mogą wejść i słuchajcie, będziemy tam sobie grać na przykład w jakieś gry jak w GTA Online.
It's not fair, please.
Jamie.
Będziemy sobie grać,
Headed for
ci, którzy będą wspierali, to będziemy sobie grać razem w online'a.
Don't make me beg you, Arthur.
Nie wiem, w World of Warships. Jak niedługo kupię oczywiście.
I'm sorry.
Na przykład, nie wiem, niektóre gry, no takie...
I need your help real bad. Jamie's the one that you owe me this.
Ojej, przepraszam. No wiecie.
Sitting the story.
Takie gry online. Będziemy sobie grać w GTA Online w ogóle.
Mother, you're the only person he'd listen to.
So, I'm too rough to marry him, but it's okay to ask me to help save him.
I'm sorry. I understand if you don't want to help me, but I think of you often.
Sometimes I
I'm begging you, Arthur.
say let Jamie live Jamie's life and not the nightmare that he daydreamed up for him.
Jamie's so innocent, Arthur. Please, Arthur. Will you help me?
Pomogę.
Where is
Somewhere out near Carmody Dell, I think. The rancher there said he'd seen him around the Cumberland Forest area.
Pomogę jej, słuchajcie, bo to jest dziewczyna Artura chyba.
If you find him, bring him to another station.
Tak mi się wydaje, że to jest dziewczyna Artura, więc słuchajcie, jadę do tego typa pomóc jej, tej mojej dziewczynie.
he? You already
No, pomogę chyba jej raczej, nie? Gdzie mam teraz jechać? Jadę tam, gdzie mi wskazuje znacznik.
Wy dobrze tak tego nie będziecie widzieć raczej, ale już słuchajcie, powoli zaraz będziemy kończyć, tylko już dopiero jedną misję przeszliśmy. Słuchajcie, napiszcie, ile misji przeszliśmy, bo ja nie wiem. Musimy gdzieś tak max dwie misje robić w jednym odcinku. Będzie dużo odcinków i mówię, kolejne dwie łapki, kolejny odcinek. Subskrybujcie, kochani, bo mało subskrypcji, do 20 nam zostało. Jeszcze raz tyle, co mamy i będziemy mieć 30 subskrypcji. To słuchajcie, ja będę się tak cieszył już z 30 subskrypcji, że słuchajcie, chyba nagram pierwszego live'a, słuchajcie. Pierwszego live'a pokażę. Pierwszego live'a zrobię, kupię dla was tą kamerkę live'ową. Zrobię ją albo kupię. Jej, jakaś kobieta. Nie będziemy jej pomagać, słuchajcie, bo ja tam na misję jadę, a nie jej będę pomagał. Po co jej pomagać, co nie? O, jeszcze 5 minut. Dokończę tą misję. No i będziemy kończyć niedługo, słuchajcie. Próbuję, słuchajcie, dojechać tam jak najszybciej. Robi się już ciemno powoli, a ja dalej nie dojechałem. No cóż. Musimy dojechać tu. Gdzie to jest, powiedzcie mi, bo ja nie wiem, gdzie to jest, nie? O, jestem przy tym. Jakoś mogę tam dojechać? Wezmę sobie minimapę, bo kurde, będę tak błądził, błądził, aż będzie odcinek trwał milion tysięcy lat, nie? Ja już nie będę żył. Słuchajcie, bo człowieki chcą mnie napaść.
Jezus! Ała, ała. Ała. Dostałem. Nie no, kurde! Debile, no! Jak ja nawet bym nie zdążył wziąć tej broni! Śmiecie! Co za śmiecie! Jak mnie wkurzają! Ten odcinek będzie trwał milion lat, zanim ja tam dojadę. Wkurza mnie już ta gra. O, a dolary lecą, nie? Bo lekarze najlepsi biorą, a nie uleczą do końca. Taki śmiecie z tych lekarzy. Przepraszam, ale wkurzyłem się. Ła! Zaraz sam się zabiję. I teraz co? Ile mamy? Nie no, oczywiście, jeszcze pół kilometra, nie? Dobra, weź się ogarnij już. Ty minimapo głupia. Też, bo... Ale wkurzyło mnie, słuchajcie, moi drodzy. Wkurzyło mnie totalnie to teraz. Już dawno bym przeszedł tą misję, był spokój. To nie. To Artur zachciało mu się lać z typami. No jedziesz tym koniem! Co, on jest jakiś upośledzony ten koń. No słuchajcie, ta misja ja kończę, to nie, bo już mnie wkurza. I na końcu pamiętajcie, koniec, bo zostawiam, słuchajcie, pokazuję swoją twarz. Mój kolega prosił o więcej, dłuższe odcinki, dlatego będą dłuższe odcinki, słuchajcie. O i będzie się tu coś działo chyba. Będziemy się strzelać? Kochał prawdziwe, kto kiedyś kochał prawdziwie?
Now, speaking of wanted, Arthur fucks up. This system very well. The boy has chosen a path.
Łączymy się z studiem Faktu RMF FM. Ponownie Wacław Na początek tragiczne doniesienia.
This system just works. Arthur Chosen a
Niestety są to dramatyczne doniesienia z Krakowa. Dziś dwuletni wypadł z
The boy has chosen a path. He's chosen safety. What path have you chosen?
Przeniesienie za ocean nasz korespondent z najnowszymi doniesieniami dotyczącymi prezydenta USA, który jest zakażony koronawirusem.
I'm still searching, I guess.
Tragedia w Krakowie.
We are all searching.
Mieszkanie na piątym piętrze upadło dwie pół zostały przewiezione do szpitala.
Trelawneyism is about searching.
Jak doszło do tej tragedii? O tym już nasz reporter Marek Leśniak.
What do we search for? Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że dwie bliźniaczki w wieku 2 lat wypadły z okna na piątym piętrze budynku przy ulicy Marszałka na krakowskich Mistrzejowicach. W mieszkaniu miała w tym czasie przebywać ich matka, która gotowała obiad. Obie dziewczynki przeżyły rany ciężkie, z połamanymi kończynami.
You're searching for common sense, you nutcase.
Zostały przetransportowane śmigłowcem do szpitala dziecięcego w Krakowie.
We are listening an antagonistic
Policja z udziałem prokuratora przesłuchują świadków tego zdarzenia. Później ma zostać przesłuchana także matka dzieci.
Only been dealing with idiots.
Ma dojść do spotkania policji z Policji w sprawie lepszego egzekwowania przepisów antycovidowych.
Now let me talk to the boy.
To ustalenia reportera RMF FM przed resortem zdrowia
You lunatic. You think I'm playing here?
Mariusz Mają swoją
Stop it, Arthur. That's enough, Arthur! Kid, come on. Listen, you're better than this. Better than what? Better than what? Paradise? Better than thinking me. You know a damn thing about paradise. Now let me tell you
Słuchajcie, to było trochę dziwne z mojej strony, że...
You're a real sad Sure, come on. Not a chance! Leave me alone, Arthur! Christ's sakes, Jamie, just hold up a minute. This is none of your damn business! Sorry! They're just using you, giving you what you want to hear. What the hell do you know about it, Arthur?
Jedyna
Damn it, we gotta do this the hard way.
Przed Głosie, że koronawirusa dotyczy kampanii Melania.
You got 'em up out of nowhere?
Wcześniej infekcję potwierdzono u bliskiej współpracowniczki Iwanki Trump, córce. W Waszyngtonie
Come on, Jamie, your sister's worried about you.
Prezydent
I don't answer to you.
Tak,
Boy. Stop that, you lunatic! Come on, you ain't stupid. You can see this is crazy.
Wspierającymi kampanię Florydę. Także można poszczególne wybory spotkania zaplanowane w najbliższych dniach.
Stop! Let's talk about this.
Instytucji zagranicznych
You got more than that.
Do kraju weszło wąskie oświadczenie
What are you gonna do, Jamie? Live the rest of your life in the mountains with those people?
Ja pierdzielę, no jak ja mam niby biec, skoro on jest taki upośledzony, ten koń? Jezus. No i co, ja będę tak biegał teraz? Bo oczywiście on nie potrafi. A gdzie on jest? No wiadomo, no, bo nie da się, no. Słuchajcie, ja kończę odcinek, bo mnie wkurza już to. Uciekł, no bo ten koń jest... B, anuluj misję. To jest zaś za bardzo śmieciowe, słuchajcie. Słuchajcie, to jest ten moment, pokazuję swoją twarz. Teraz, słuchajcie, moja twarz wygląda następująco. Moja twarz wygląda tak. Cześć. To ja. Oliver, słuchajcie, ja teraz to ja jestem, słuchajcie, naprawdę po tylu lat, po dniach, po roku chyba możemy się spotkać na żywo, słuchajcie. I no i wiecie. Ja będę się z wami żegnał. Pa, pa.